Cześć moi drodzy kochani widzowie oraz siemka. Dzisiaj robię specjal na dwadzieścia subów i bardzo, bardzo jestem szczęśliwa, dlatego że mam aż dwadzieścia subów, subskrypcji. I jestem bardzo szczęśliwa i radosna w ogóle. Dziękuję, bardzo, bardzo dziękuję Wam i pozdrawiam wszystkich tych, co e, ogólnie mnie zasubskrybowali. No i właśnie, dzisiaj miałam nagrywać z The Ati L P S T V. No ale niestety nie nagrałam, ponieważ ym, no dzwoniłam do niej i nie odbierała przez kamerkę, bo my gadaliśmy właśnie przez kamerkę, coś się rozłączyło i teraz nie wiem, nie odbiera. Po prostu więc... A i nie pytajcie, dlaczego ten L P S ma makijaż. Po prostu robiłam na odcinek, ale się rozmazał. Wygląda dziwnie. To. <clears throat> Bo miał być inny na odcinek właśnie, bo będę jutro albo pojutrze nagrywać pamiętnik e, z ży-, no, pamiętnik e, Kiry i Lisy, znaczy Alisy. Oraz może jutro nagram, no, jak się to nazywał? Życiami, e, tajemnica naszyjnika, ale to już zobaczę. Bo właśnie ja robię tak jakby, ja robię różne serie, a ich pra- mówię, że tak, tak, obiecuję, że jutro nagram, nagle później będzie za tydzień. I później tak dalej jest. Miesiąc temu chyba już powiedziałam, albo kilka tygodni temu powiedziałam, że nagram, ale nie nagrałam. X D. Więc nie warto mi ufać. Nie no, żartuję. No dobra, to typa. Hehe, bo nie nagrywam z tą niestety daty. Dlaczego nie odbierałaś? <clears throat> No i właśnie. Jestem bardzo szczęśliwa. No i pod tym, niech każdy, kto mnie zasubskrybował pod tym filmikiem, niech napisze kom jakiś... Nawet minki mogą jakieś być, buźki, nie wiem, emoji. No. <clears throat> Więc to chyba... No. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. X D. Um. No po prostu bardzo jestem <clears throat> Szczęśliwa, dlatego że mam dwadzieścia subskrypcji. A miałam mówić to, że chciałabym, żebyście dobili trzydzieści subów. Mam nadzieję, że <clears throat> dobijecie trzydzieści aż subów, a później chciałabym pięćdziesiąt iks de. Wszystko bym chciała. No ale mam nadzieję, że dobijecie chociaż trzydzieści, później su, y, trzydzieści subów, a później jeszcze pięćdziesiąt, bo ma bardzo, bardzo zadowolona, kochani. Mm. Mua. Bardzo, bardzo. Bardzo, bardzo. <clears throat> No. I właśnie bardzo będę zadowolona. A, już wiem, o czym ja miałam mówić, że z Deati. Uuu, znowu się po... Jeny, co ja robię? Ty spadaj, ty spadaj. Ała! No ale <clears throat> chciałam powiedzieć, że co już pewnie reszta wie, na pewno reszta wie, że będę, znaczy będzie u mnie nocować Deati. X D. Co ja robię ze swoim życiem? <clears throat> Właśnie ciągle mówię iks de. Nie wiem dlaczego. No ale jestem bardzo... Ciągle się powtarzam w ogóle. Masakra. No ale będzie u mnie nocować The Ati L P S T V za kilka dni. Znaczy za kilka tygodni. Więc bardzo, bardzo się cieszę. E, tak jak będziemy nagrywać mnóstwo odcineczków. Również na polu, jak i w domu moim. Już się nie doczekam, naprawdę. E, no i właśnie. Też bardzo będę zadowolona. To. <clears throat> No i nie wiem, co dalej powiedzieć. Po prostu jestem szczęśliwa, że mam dwadzieścia subów i chciałabym trzydzieści, a później jeszcze pięćdziesiąt. No i w sumie to tyle w tym odcinku. Bo w sumie nie mam nic do, więcej do powiedzenia, a ciągle mówię to samo. W ogóle ciągle to samo mówię. Ciągle, ciągle. Nie wiem dlaczego. Na przykład ciągle mówię ciągle. Takie, o co mi chodzi? <clears throat> No więc to chyba było na tyle, więc ja się z wami żegnam, moi kochani. Jesteście kochani, naprawdę. Więc bajo!